Siemaneczko, z tej strony Młody Gracz i właśnie w dzisiejszym odcinku będę zdobywać potki złego omenu, tak, będą mi przydatne. I jeszcze tak zrobię tą rozrywkę dla was, bo zarówno dobrze bym mógł po prostu siedzieć i nie nagrywać tego, a to jest właśnie taka fajna sztuczka, nie? Znajduję taki zły omen, lecę najwyżej jak potrafię, 2-3 razy i pyk, już jest sporo rywalów, nie? Pyk, pyk. Wow, jak mnie wywalają na daleko. Pyk, pyk. No, wulkan strzał po prostu. Mój miecz! Mój miecz! Jezu Chryste, teraz lecę tam. O, widzę. Tutaj tego. Wow, ile ich tu. Wow, naprawdę sporo. Masz, a masz. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Kolejny. W ogóle zachęcam was do zasubskrybowania tego kanału. Naprawdę polecam, bo się opłaca. Pyk, każdego dnia staram się. Jezu Chryste, jedno. No tak mało. Wow, teraz muszę szybko uciekać. Uciekam. Aaaa. Też szybko zjem. I zaraz będę dalej kontynuować. To wywalę. Tylko pójdę trochę tamtą stronę, bo muszę się podregenerować. Jeszcze to wezmę, o. Dobra, Angard, a masz, a masz, a masz. Tutaj podbiegnę, tutaj rozwalam. Dobra, widzę, że tam kolejni nadchodzą. Pyk, pyk, tutaj omijam strzał. Pyk, pyk. Dwóch z banerami naraz. Pyk, pyk, pyk. Teraz ciebie. Pyk. No i mam. Nie, biorę to. O, jeszcze wy. Pyk, pyk, pyk. Knockout. Tutaj zaatakuję, tutaj się zakręcę. Pyk, pyk, pyk. Też szybko zjem. Dobra, ty mnie strzelaj, a ja zjem. Niu. Dobra, spudłowo. A masz. A masz. Za niego wyskoczyłem nawet. Pyk. Pik. Dobra, papa. Miłego dnia.